Witajcie! Dzisiaj zajmę się przeprowadzeniem reakcji kondensacji benzoinowej. Reakcji tej poddam benzaldehyd i w jej wyniku uzyskam benzoinę. Reakcja kondensacji benzoinowej przeważnie katalizowana jest cyjankiem sodu lub cyjankiem potasu. Nie posiadam i nie chcę posiadać żadnego z tych związków ze względu na ich ekstremalną toksyczność, dlatego użyję innego katalizatora, czyli witaminy B1. Na początek zajmiemy się naszym katalizatorem, czyli witaminą B1. Jest to chemicznie chlorowodorek tiaminy i odważamy 2,6 g owej witaminy B1. Witaminę B1 musimy teraz rozpuścić w wodzie. W formie chlorowodorku rozpuszcza się ona w wodzie bardzo dobrze. Szykujemy 8 ml wody. Odmierzoną wodę dodajemy do witaminy B1. Jak widać, witamina B1 bardzo dobrze się w niej rozpuszcza. O, proszę, już cała uległa rozpuszczeniu. Do wodnego roztworu witaminy B1 dolewamy teraz 30 ml etanolu. Aby przeprowadzić chlorowodorek tiaminy w formę wodnej zasady, musimy sporządzić roztwór wodorotlenku sodu. W tym celu odważamy 0,6 g wodorotlenku sodu i rozpuszczamy wodorotlenek sodu w 5 ml wody. Alkoholowy roztwór witaminy B1 wstawiłem na mieszadło magnetyczne i teraz będę powoli dodawał roztworu wodorotlenku sodu. Jak widać, witamina B1 w formie zasady ma barwę żółtą. Barwa ta szybko znika, gdyż jest ona neutralizowana przez chlorowodór zawarty w cząsteczce. Jednak po dodaniu odpowiedniej ilości wodorotlenku sodu zostanie ona na stałe. Dokładne odważenie witaminy B1 oraz zasady jest tu dość ważne z uwagi na to, że reakcja jest wrażliwa na pH. Warto też wspomnieć, że stosując witaminę B1 uzyskamy niższą wydajność niż gdybyśmy stosowali jako katalizator cyjanki.
Ok. Jak widać, roztwór nabrał trwałego żółtego zabarwienia, ale musimy dodać jeszcze resztę wodorotlenku sodu. Teraz dodajemy 15 ml benzaldehydu. Zostawiłem całość na mieszadle magnetycznym przez około 2 minuty, w trakcie gdy szedłem po papierek wskaźnikowy, żeby sprawdzić, czy pH jest odpowiednia. Jak widać, całość nieco się odbarwiła. Teraz dodajemy benzaldehyd i za chwilę całość zacznę ogrzewać na łaźni wodnej. pH wynosi około 8, gdy sprawdziłem papierkiem wskaźnikowym, zabarwił się on na kolor zielony. Teraz całość umieściłem na łaźni wodnej. Rozpocząłem też ogrzewanie. Mieszaninę reakcyjną należy podgrzać do 60 stopni Celsjusza i utrzymywać tą temperaturę przez 2 godziny. Nie należy przekraczać temperatury 65 stopni Celsjusza, gdyż wówczas zaczną zachodzić reakcje niepożądane. Gdy tylko temperatura 60 stopni Celsjusza zostanie osiągnięta, znów umieszczę całość na mieszadle magnetycznym. Gdy zauważę, że temperatura zbytnio spadła, ponownie zacznę ogrzewać całość na łaźni wodnej. Termometr wskazuje temperaturę 62 stopni Celsjusza. Całość umieszczono z powrotem na mieszadło magnetyczne. Na zlewkę nałożyłem kolbę okrągłodenną wypełnioną zimną wodą, po to, aby etanol nie wyparowywał w tak dużym stopniu. Całość, jak widzicie, jest mieszana. Jeśli zauważę, że temperatura spadnie powiedzmy do 55 stopni Celsjusza, to dodam nieco wrzącej wody z czajnika. Takie mieszanie kontynuujemy przez około 2 godziny. Przy okazji barwa roztworu, jak widać, znów ma intensywny żółty kolor po dodaniu benzaldehydu. 2 godziny minęły, zatem za chwilę zdejmę całość z łaźni wodnej i pozostawię do ochłodzenia. Po 2 godzinach mieszania i ogrzewania całość zdjęto z łaźni wodnej. Bardzo szybko wykrystalizowała benzoina. Teraz poczekam, aż całość ostygnie do temperatury pokojowej, a następnie schłodzę to na łaźni z lodem. Całość została schłodzona na łaźni lodowo-solnej. Teraz sączymy to pod zmniejszonym ciśnieniem. Teraz przemywamy 40% lodowatym etanolem.
Oto odsączona i przemyta benzoina. Jak widać, po przemyciu jest ona bezbarwna. Przy okazji, o ile wcześniej do sączenia używałem zwykłej strzykawki, o tyle teraz zbudowałem sobie ręczną pompkę próżniową. Ze strzykawki właśnie. W przyszłości prawdopodobnie nagram poradnik, jak takie coś zbudować, ale najpierw muszę jeszcze dopracować ten design, gdyż nie jest on idealny. Wracając do benzoiny. Przenosimy ją na szalkę Petriego i zostawiamy do wyschnięcia. Oto wysuszona, surowa benzoina. Jest ona już teraz dość czysta, aczkolwiek chcę oczyścić ją bardziej, ponieważ jestem w stanie wyczuć z niej zapach witaminy B1. Zatem będę rekrystalizował ją z gorącego etanolu o stężeniu około 93%. Nie wiem, czy tyle wystarczy. Jeśli te 15 ml okaże się zbyt małą ilością, to po prostu przygotuję więcej. 15 ml etanolu nie starczyło, dlatego muszę dodać nieco więcej. Będę tak dodawał go porcjami, aż cała benzoina nie ulegnie rozpuszczeniu. Benzoina uległa całkowitemu rozpuszczeniu. Teraz całość zdejmę z płyty grzewczej, nakryję kawałkiem folii aluminiowej i umieszczę w wiadrze z trocinami, aby całość powoli się ochłodziła. Z roztworu po schłodzeniu do temperatury pokojowej wykrystalizowała benzoina. Potem całość schłodzono do temperatury 0 stopni Celsjusza i teraz przesączę to pod zmniejszonym ciśnieniem. Teraz całość należy przemyć lodowatym etanolem. Czystą benzoinę przenosimy na szalkę Petriego i odstawiamy do wyschnięcia. Tak wygląda benzoina po rekrystalizacji. Ma ona postać białych igiełek. Uzyskałem 3,37 g benzoiny, co przekłada się na około 22% wydajności teoretycznej. Jest to niewiele, ale tak jak mówiłem, synteza z użyciem witaminy B1 nie jest zbyt wydajna. Teraz zademonstruję jeszcze pewną reakcję charakterystyczną dla benzoiny. Jak widać, umieściłem kilka kryształków benzoiny w zlewce. Teraz rozpuszczę to w niewielkiej ilości etanolu, aby utworzyć roztwór. I teraz dodam do tego dwie niewielkie granulki wodorotlenku sodu.
Aby przyspieszyć nieco reakcję chemiczną, rozkruszyłem pastylki wodorotlenku sodu. Jak widać, w zlewce obserwujemy delikatne fioletowe zabarwienie, które jest wynikiem reakcji między benzoiną a wodorotlenkiem sodu. W ten sposób możemy potwierdzić to, że faktycznie uzyskaliśmy benzoinę. Mam nadzieję, że film się podobał. Na ten odcinek to tyle. Cześć!